B B S, witam, witam. Tego typu, czy będzie do przodu, nie do tyłu, tego typu, właśnie. Słuchajcie, no dzisiaj będzie zajebisty obiadek tego typu. Wow, łopabem tego typu. Byliśmy, zgłosiliśmy Windows trzynaście, tego typu film z Markiem i boję się wody tego typu. Do prokuratury tego typu. A co będzie dalej? Nas już nie interesuje informacja tego typu. Co dzisiaj będzie? Tego typu właśnie. Wow. Właśnie, wow, babem. Tego typu. Właśnie, co będzie dzisiaj? Tego typu. Jedna ćwiartka tego typu. Ja. Ja się żyję na bogato tego typu. Właśnie. Druga ćwiartka. Trzecia ćwiartka tego typu. Czwarta. Wow. Tego typu. Piąta ćwiartka tego typu. Wow. Voilà. Jeszcze nie wszystko tego typu. Właśnie. Tu mamy też następne tego typu. I dzisiaj będzie zajebisty obiadek. Wow. Tego typu. O. Voilà. Tego typu. No i kto wygrywa? Tego typu. Właśnie. Windows trzynaście, nie pucuj się, bo to nie ma sensu się pucować. Tego typu. Widzisz, Windows trzynaście? Powiedziałem. Zemsta jest słodka. Tego typu. Wow. I tak się rozpierdala człowieka. Jak wino do draska. Tego typu. Co? Wow. Byś chciał tyle zjeść. Tego typu. Wow. Możesz mnie w trąbkę pocałować. Windows trzynaście tego typu. Co? Chcesz walkę dalej ze mną na Discordzie? Tego typu?
Widzisz? Człowieku, rozpierdalam cię ile wlezie. Tego typu. Windows trzynaście z Discorda. Tego typu. Widzisz? Trzeba tu myśleć. A ty myślisz dupą jako frajer i zostajesz frajerem do końca życia. Sorry. Taka jest prawda, tego typu. Teraz będę przygotowywał. Mam tutaj tego typu. Wow. No spokojnie sobie będę przygotowywał tego typu. O. Co Windows trzynaście? Jaja ci pękły? Tego typu? Boję się wody też pękłeś? Tego typu? Bo o tobie też y, powiedzieliśmy. Tego typu. Boję się wody. Boję się wody. Film z morkiem. Tego typu. Windows trzynaście. Trzy osoby. Wylecicie w powietrze. Tego typu. I kto jest tu górą? Tego typu. Powiedzcie mi. W powietrze polecicie. Nie mówię o resztę. Na razie są trzy osoby. Windows trzynaście. Boję się wody. Tego typu. I film z morkiem. Tego typu. No. W powietrze polecicie. Tego typu. Film z morkiem, boję się wody. Kurwa. Tego typu. Ja pierdolę. Trzeba być ciotą. Tego typu. Boję się wody. Film z morkiem. I Windows trzynaście. Tak się rozpierdala frajerów tego typu. Ha. Widzicie? Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Ja pierdolę. Ale się wystawiliście, wystawiliście się, sorry. Być frajerami tego typu. No i kto jest górą? Film z morkiem? Czy Windows trzynaście? Tego typu? Czy boję się wody? Żaden z was tego typu. Jesteście rozjebani. Tego typu.
Just a stranger.